Dzień dobry widzowie. Kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj dobijamy do 2000 łapek w górę jak zawsze. I nie zapomnijcie subskrybować kanału. Dzisiaj będziemy grać Uciekanie z drzewa z Roblox. To jest to drzewo. Wchodzimy. Dobra. Jesteśmy. Jedziemy. Tutaj. Idziemy. Teraz hop. Idziemy cały czas. Hop. Jesteśmy. I tutaj po kwiatkach skaczemy. I dziewczyna oczywiście spadła. Czy to to? Tak. Dobra.